Witajcie, z tej strony Roland sto dwadzieścia sześć. W dzisiejszym odcinku przedstawię moją listę top siedmiu najpotężniejszych magów powietrza z uniwersum Awatara bez awatarów. Do rankingu zaliczam tylko osoby, które były w akcji seriali z Awatarem Aangiem i Awatar Korrą, co oznacza, że nie będę brał pod uwagę postaci wymienionych tylko w retrospekcjach, jak na przykład Minich Gyatso. Przy tworzeniu materiału inspirowałem się oczywiście rankingiem mister Maxima trzy, którego link do filmu macie w opisie. Miejsce siódme. Opal. Córka Suyin Beifong posiadająca czterech starszych braci, z czego trzech było magami ziemi. Opal po harmonijnym zrównaniu mającym miejsce raz na tysiąc lat otrzymała dar tkania powietrza, o czym szybko dowiedziała się Awatar Korra, odszukując ją w jej rodzinnym mieście Zaofu. Korra trenowała Opal w sztuce magii powietrza, a ta bardzo szybko zaczęła robić postępy. Natomiast kiedy jej nauka miała być kontynuowana w północnej świątyni powietrza, Su nie zgodziła się na opuszczenie rodzinnego miasta przez swoją jedyną córkę. Ostatecznie przy pomocy Awatar Korry matka zgodziła się, aby ta kontynuowała trening z innymi magami powietrza. Niedługo po tym świątynia została za- zaatakowana przez zakon Czerwonego Lotosu. Opal została chwilową zakładniczką w rękach Ming Hua, jednak została uratowana przez mistrza Tenzina. Stając się potem już wraz z innymi magami powietrza kartą przetargową Czerwonego Lotosu, który chciał uwięzić Korrę. Ostatecznie Czerwony Lotos przegrał, a Opal wraz z innymi magami powietrza stworzyła gigantyczne tornado, które wciągnęło Zahira porywającego Awatar Korrę. Kilka lat po tych wydarzeniach Opal posiadła własnego bizona Kapkę, którego zaniedbany wygląd wraz z ostrym zapachem wyróżniał spośród innych bizonów. Niewątpliwie Opal bardzo zależało na relacjach z rodziną, o czym świadczy fakt jej wielkiego entuzjazmu na widok ciotki czy babci. Opal od początku sprzeciwiała się metodom Kuwiry, a kiedy ta najechała Zaofu, pokonując Awatar Korrę, ochroniła ją wraz z Jinorą, tworząc silny powietrzny wir. Młoda Beifong współpracowała także z Kajem, magiem powietrza, w nieudanej misji przywiezienia żywności do stanu Yi. Córka Suyin od dzieciństwa pałała brakiem entuzjazmu do Kuwiry ze względu na dawną sytuację z dzieciństwa, w której ta zniszczyła jej domek dla lalek. Opal początkowo była zafascynowana życiem zakochanego w niej Bolina, chociaż ich związek rozpadł się po jego dołączeniu do armii Kuwiry. Młoda mag powietrza dała mu jednak ponownie szansę, kiedy odpokutował swoje czyny, ratując wraz z jej babcią i ciocią resztę jej rodziny oraz razem z nim walcząc w ostatecznej bitwie przeciw Kuwirze w mieście Republiki. Miejsce szóste. Kai. Młody i cwany mag powietrza pochodzący z Królestwa Ziemi. Jako sierota kradł kosztowności ludziom, którzy go adoptowali, chcąc zapewnić sobie życie na wysokim poziomie.
Przyjęty pod nauczanie u mistrza Tenzina szybko opanował podstawy magii powietrza. Podróżując wraz z drużyną Awatar Korry do Ba Sing Se, uciekł w mieście, dalej rabując i zapewniając sobie luksus. Został złapany przez Dai Li i przymusowo wcielony wraz z innymi magami powietrza do armii Królowej Ziemi. Został uratowany przez drużynę Awatara dzięki Jinorze. Przeprosił wszystkich za swoje przewinienia i kontynuował naukę w północnej świątyni powietrza, ratując stado bizonów od porwania oraz podczas oblężenia Czerwonego Lotosu poświęcając się, aby inni mogli uciec ze świątyni. Uratowany przez bizona, którego później nazwał Lewy, pomógł w uwolnieniu reszty swojego narodu, później dalej szkoląc się w magii powietrza. Kilka lat po tych wydarzeniach widzimy go w akcji ratunkowej dla stanu Yi wraz z Opal Beifong. Prawdopodobnie jest najlepszy ze wszystkich magów powietrza, którzy otrzymali dar po harmonijnym zrównaniu. Jeśli chodzi o postać Kaja, to nie można zapomnieć o jego wyraźnej i odwzajemnionej sympatii do Jinory, z którą ten w czwartym sezonie serialu już oficjalnie prowadzi relacje. Kai pomagał w ostatecznej walce przeciw Kuwirze podczas finału serii, biorąc także czynny udział w porwaniu Batara Juniora. Z ciekawostek, Jinora i Kai to pierwsi zakochani w sobie magowie powietrza od stu osiemdziesięciu jeden lat. Miejsce piąte. Ikki. Młodsza córka Tenzina oraz wnuczka awatara Anga. Na początku serialu poznajemy ją jako bardzo pozytywnie nastawioną do życia młodą mag powietrza, z czasem obserwując jej dojrzewanie. Ikki najczęściej w serialu pełniła rolę pomocy, uczestnicząc we wielu bitwach, takich jak obrona Wyspy Świątyni Powietrza przed Chi-Blockerami lub udział w pokonaniu Kuwiry, czy też w misji odnalezienia Awatar Korry, podczas której możemy lepiej poznać ją ze względu na jej małą przygodę z dwoma strażnikami granicznymi z oddziałów Kuwiry. Ikki jest bardzo empatyczną i ciekawą świata osobą. Lubi zwierzęta i poznawanie nowych ludzi, będąc szkoloną w technikach magii powietrza od dziecka. Ikki posiada szare oczy po swoim dziadku, po którym odziedziczyła również charakter. Będąc środkowym dzieckiem, Ikki często kłóciła się z rodzeństwem, raz uciekając nawet od rodziny i zamieszkując ze stadem małych latających bizonów. Miejsce czwarte. Milo. Starszy wnuk awatara Anga, syn Tenzina, posiadający niezwykły talent do magii powietrza, opanowując nienazwaną technikę tkania, no cóż, pierdów. Milo poznajemy jako dziecko, ale już wtedy wykazał się dużymi umiejętnościami w tkaniu powietrza, powalając wielu chi-blockerów. Milo uczestniczył w misji mającej na celu odszukanie Awatar Korry, podczas której zauroczył się w młodej dziewczynie Tuyen. Milo miał wielkie umiejętności w magii powietrza, jednak to jego kreatywność czyniła z niego trudnego do pokonania przeciwnika. Chcąc spowolnić atak Kuwiry i stworzyć okazję do wycięcia dziur w jej mechu, Milo zorganizował atak magów powietrza mający na celu wyrzucenie balonów z farbą na okna widokowe maszyny, dzięki czemu na chwilę udało się zburzyć widoczność jednoczycielki.
Po strzale na oślep w magów powietrza Milo uratował od upadku na glebę swego ojca, czym udowodnił swoją siłę. Miejsce trzecie. Jinora. Najstarsza wnuczka Awatara Aanga oraz pierworodna córka Tenzina i Pemy. Spokojna, opanowana i racjonalnie myśląca Jinora od najmłodszych lat szkoliła się w kulturze i technikach magów powietrza. Uczestniczyła aktywnie w szkoleniu Awatar Korry oraz posiadała wysoce zaawansowane zdolności duchowe, mogąc widzieć i rozmawiać z duchami oraz w komfortowych warunkach przenosić się i zabierać innych do świata duchów. Jinora prowadziła swoje rodzeństwo w misji odnalezienia Awatar Korry po jej zaginięciu, a także wykazała się zdolnościami przywódczymi w stworzeniu wraz z innymi nomadami powietrza tornada, dzięki któremu udało się wciągnąć latającego Zahira i zniwelować jego próbę porwania Awatar Korry. Za ten akt odwagi jej ojciec skłonny był przyznać jej stopień mistrzowski magii powietrza, tatuując ją błękitnymi strzałkami oznaczającymi ten stan. Jinora była w mojej opinii najbliżej z Awatar Korrą z czwórki swojego rodzeństwa, będąc dość blisko wieku Awatar. Zafascynowana historią swego dziadka oraz innych awatarów, podczas odwiedzin południowej świątyni powietrza doszła do samego jej końca, odnajdując posąg Awatara Wana. Wdała się potem w romantyczną relację z Kajem, pozostając w dobrych relacjach z rodziną i wspierając trening nowych nomadów powietrza. Miejsce drugie. Zahir. Lider Czerwonego Lotosu, radykalnej frakcji wywodzącej się z Białego Lotosu, założonej przez mężczyznę Xaibao, której celem było obalenie istniejącego porządku świata i wprowadzenie anarchii, wierząc, że tylko w ten sposób można osiągnąć prawdziwą wolność. W przeszłości Zahir wraz ze swoimi towarzyszami Pli, Gazanem i Minghua podjął próbę porwania młodej Awatar Korry, podczas której zdradził go jego dotychczasowy przyjaciel Unalak. Plan ten miał na celu przekształcenie jej w ich własną broń. Jednakże ich zamiary zostały udaremnione przez Tenzina, wodza Sokkę, Lorda Zuko oraz Tonraka, a sami sprawcy zostali pojmani i osadzeni w odosobnionych, ściśle strzeżonych więzieniach. Przełom w życiu Zahira nastąpił po harmonijnym zrównaniu, kiedy to na świecie pojawiły się nowe osoby obdarzone darem magii powietrza. Zahir, będący wcześniej niemagiem, niespodziewanie zyskał tę możliwość. Wykorzystując nowo nabyte moce, zdołał uciec z więzienia i uwolnić swoich towarzyszy, w tym ukochaną Pli, z którą łączyła go głęboka więź emocjonalna. Ich miłość była jednym z motywów napędzających działania Zahira, a jej śmierć z rąk Suin Beifong stała się katalizatorem dalszej radykalizacji jego poglądów. Po odejściu ukochanej oderwał się od ziemskich trosk, co pozwoliło mu na opanowanie techniki lewitacji, co uczyniło go drugim w historii magiem powietrza zdolnym do swobodnego lotu po Guru Lahimie. Potrafił wejść do świata duchów w stanie medytacji, co świadczyło o jego zaawansowanych umiejętnościach w mistycyzmie. W trakcie realizacji swoich planów Zahir wykazał się bezwzględnością, eliminując przeciwników stojących na jego drodze, takich jak Królowa Ziemi.
Przykładem jest też zepchnięcie Aiwei'a do mgły zaginionych dusz. Kulminacją działań Zahira było schwytanie Korry i próba zakończenia cyklu Awatara poprzez jej eliminację. W tym celu podano jej toksynę z metalu, mającą wymusić wejście w stan Awatara, co przerwałoby cykl Awatara. Jednakże plan ten nie powiódł się w pełni, a ostateczne starcie między Zahirem a Korrą zakończyło się jego porażką i ponownym uwięzieniem. Pomimo swojej roli antagonisty, Zahir odegrał istotną rolę w rozwoju Korry jako awatara. Po latach, kiedy Korra zmagała się z traumą i utratą pewności siebie, zwróciła się do Zahira o pomoc w ponownym połączeniu się ze światem duchów. Zahir, choć nadal wierny swoim przekonaniom, zgodził się jej pomóc. Miejsce pierwsze. Tenzin. Syn awatara Anga, mistrz magii powietrza i ojciec czwórki dzieci. Tenzin od dziecka był szkolony przez Anga w technikach magii powietrza. Miał dwójkę starszego rodzeństwa, Kię i Bumiego, z czego żadne z nich po urodzeniu nie tkało powietrza. Tenzin był ulubieńcem ojca, a po jego śmierci zaopiekował się młodą awatar Korrą, najpierw monitorując jej trening, a potem samemu ucząc jej magii powietrza. Brał udział w obronie młodej awatar Korry przed porwaniem z rąk Czerwonego Lotosu, broniąc jej wraz z Tonrakiem, Sokką i Zuko. W pojedynkę bez problemu dawał radę w walce z Zahirem, chociaż ten nie potrafił jeszcze wtedy latać. Opierał się przez długi czas atakom Gazana i Minghua w północnej świątyni powietrza, ostatecznie przegrywając po długiej i męczącej walce. Tenzin był niezwykle potężnym magiem, aczkolwiek nie posiadał zdolności duchowych, nie potrafiąc przez całe życie wejść do świata duchów. Po harmonijnym zrównaniu wraz z Awatar Korrą odbudował naród powietrza, szkoląc potem wielu przyszłych nomadów. Wraz ze swoją żoną Pemą posiadał czworo dzieci, z czego wszyscy okazali się magami powietrza. Przed tym był przez chwilę w związku z Lin Beifong, zrywając z nią jednak najprawdopodobniej z jej braku chęci posiadania potomstwa. Tenzin był również przez jakiś czas radnym miasta Republiki, spierając się często z Tarlokiem. Syn awatara Anga był nauczycielem, doradcą, a także bliskim przyjacielem Korry, prawdziwym mistrzem tkania wiatru, a także opoką dla całego przyszłego narodu
Nomadów powietrza.
Okej, i to by było na tyle. Dajcie znać, czy chcielibyście jeszcze jakiś film. Możecie dawać propozycje w komentarzach. Odnośnie mojego długiego zwlekania z tym filmem powiem wam tylko tyle, że trudno jest stworzyć materiały na bieżąco, ale cieszę się, że mogłem stworzyć chociaż jeden film. Dajcie też znać, czy chcielibyście film na przykład o innych magach powietrza, których tutaj nie wymieniłem, jak Mnich Gyatso czy Kelsang z ery Kyoshi. Pozdrawiam.